Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmę się wymianą łożysk główki ramy i łożysk w przednim kole. I spróbowałem sobie coś takiego zrobić. Jak widać, tutaj rurkę na końcu ponacinałem w czterech miejscach. Tutaj po całej długości ją rozciąłem, żeby ją trochę zwężyć. Jak widać, tutaj są takie zwężenia po bokach na ściankach i cała rurka mi nie przechodzi. Także postanowiłem, że sobie to wbiję od dołu i wtedy wsadzę tutaj tą śrubkę i ją trochę rozkręcę, żeby mi rozepchało te ścianki i będę mógł wtedy od góry sobie ją wybić. Ok. Teraz sobie ją rozkręcę trochę. Ok, teraz sobie wszystko tutaj myję. Ok, tutaj mam nowy zestaw łożysk na główkę ramy. Tutaj mam dolną bieżnię, łożysko i bieżnię na górę i tutaj ten uszczelniacz na górę. Jak widać, wszystkie części zamawiałem u Walczyński Motocykle. Oczywiście link macie w opisie, także zaglądajcie tam i możecie sobie zamawiać części u chłopaków, śmiało do nich piszcie. I całą sztycę również zawiozłem do nich na przebicie tego dolnego łożyska, bo jednak bez prasy jest to trochę ciężko zrobić, bez odpowiedniego ściągacza. I wbijamy ją w miarę równo. Teraz użyję sobie starej bieżni, żeby dobić tą nową do końca, bo jak widać jeszcze nie doszła. Teraz już sobie mogę użyć metalowego młotka. Górną udało mi się już wbić, bardzo ładnie siedzi, także teraz zabieram się za dolną. Ok, teraz sobie nasmaruję łożyska. Trzeba to dobrze zrobić, dużo smaru do nich nawpychać. Także teraz sobie tam wpycham dokładnie smar między te wałeczki. Ok, dolne łożysko mam już nasmarowane. Teraz jeszcze górne.
Także teraz sobie trochę nakładam smaru jeszcze na bieżnię i mogę zakładać sztyce z półkami. Teraz kluczem hakowym dokręcam sobie z wyczuciem mniej więcej tak, żeby kierownica mi sama nie opadała. Ok. Teraz podkładka. Ok, na razie tego nie dokręcam. Skręcę sobie to dopiero wtedy, gdy będę miał wsadzone lagi już w półki. Wtedy nie powinny mi się przekręcać względem siebie. Jak widać, one nie są równe. Jedna tutaj stopka jest niżej od tej drugiej i tą dłuższą stroną dajemy do przodu. Ok, i teraz na 28 Newta. Ok, teraz na wszystkich tych śrubach 21 Newta. Ok, jak widać, kierownica sama nie opada. Wszystko płynnie chodzi, więc zostało mi teraz tylko dokręcić tą nakrętkę od półki. Ok, teraz zabiorę się za wymianę łożysk w przednim kole. Więc wyjmuję sobie tulejki. Teraz uszczelniacze. Ok, chyba w miarę mi się udało już ustawić ściągacz wewnętrzny. Teraz sobie podgrzeję tutaj dookoła łożyska, żeby mi łatwiej wyszło i będziemy próbować nie wyciągać.
No. Ok, z tego co widzę, to moja tulejka jest w dobrym stanie, nie ma tu żadnych uszkodzeń. Piasta mi już wystygła, także teraz sobie wszystko tutaj myję. Tutaj mam nowe łożyska wraz z uszczelniaczami z Proxa. I teraz sobie znajdę jakąś nasadkę, która będzie mi idealnie dolegać tutaj do zewnętrznej bieżni łożyska. Ok, na łożysko tutaj na zewnątrz daję sobie troszkę smaru. I staram się wbijać je równomiernie, tak żeby mi się nie skosiło. Ok, teraz najważniejsze, żeby nie zapomnieć wsadzić tej tulejki. Teraz wbiję sobie już uszczelniacze. Też je trochę smaruję po krawędzi. Ok, no i to samo z drugiej strony. Trochę ją sobie posmaruję tutaj w miejscu, gdzie pracuję Zimmering. Sprawdzam, czy żadna warga się nie podgięła. Ośkę sobie przeczyściłem i przesmarowałem na nowo. Ok, teraz nakrętka. I tutaj 105 Nm. Ok, teraz daję sobie tutaj śrubki, ale ich nie dokręcam. Dobra, i teraz sobie ściągam Yamahę z podnośnika i zapracowywuję parę razy przednim zawiasem, żeby tutaj lagi ustawiły się na ośce i dopiero wtedy mogę skręcić te śruby na 21 Nm.
Dobra, teraz przecieram sobie jeszcze tylko smar, który tutaj wyleciał. Odtłuszczam, żeby mi się żaden syf tutaj nie lepił. Także to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście link do Walczyński Motocykle macie w opisie, możecie sobie zamówić części. Także dzięki wielkie i do kolejnego odcinka. Na razie.